Witam w kolejnym vlogu. Dzisiaj będziemy się zajmowali taką kabinką. To jest kabina od koparki. Sami zobaczcie, jak ona wygląda. Pokrzywiona. Nie wiem, czy ona się wywróciła, czy się nie wywróciła, bo jeszcze z nikim nie rozmawiałem. Zobaczcie. Nie no, musiała się wywrócić. Drzwi się nie zamykają. Musimy ją naprostować. Patrzcie, co się dzieje. Cała została skrzywiona. To wszystko musimy pociągnąć. Cały dół musimy pociągnąć do tyłu. Tak ta strona wygląda. Zobaczcie, tutaj jest powieka, jest pokrzywiona. Wszystko jest pokrzywione. Rantów nie ma. O, a tak wygląda ta strona. Patrzcie. Tu całą musimy ponaciągać. Tą kabinę poprostować. Ale przede wszystkim musimy to porozbierać. To wszystko trzeba ciągnąć do tyłu. Musimy to najpierw wszystko porozbierać. Ustawimy sobie to porządnie na kobyłkach i będziemy to naprawiać. Zobaczcie, jak ta kabina wygląda. Czyli robimy całą blacharkę, później ją polakierujemy też w takim samym kolorze. Ubierzemy, szyby spasujemy, te, które tu powinny być. Jeszcze musi być chyba tutaj ta przednia kratka. Spasujemy i tyle. Z powrotem poubieramy w te same szyby. To trzeba będzie spasować. O. Tył tak wygląda. Zobaczcie, cała musi iść po prostu. Cały dół musi iść do tyłu. Tak ją przekosiło. Także w tym vlogu zajmujemy się kabiną od koparki. Dobra, rozbieramy. Widzimy się zaraz, za chwilę. Zobaczcie, jak wygląda w tym momencie kabina. Udało nam się mniej więcej tu spasować. O, idzie nasz wspaniały uczeń, Szymon. Szymon, coś chcesz powiedzieć?
Nie, nie chcę.
Czemu? Sprężarkę jeszcze trzeba... A, małomówny jesteś? Sprężarkę trzeba jeszcze wyłączyć.
Mówisz?
Sprężarkę jeszcze wyłącz.
Dobra.
No i wyłącz sprężarkę i tu węża trzeba zwinąć i chyba to wszystko na dzisiaj. No tutaj, co wracając do naszej kabiny. Tu czy musimy jeszcze pospawać takie rzeczy, bo tu było wniotka. Tu wszystkie te dziury jeszcze musimy powymieniać, całą tą blachę powymieniamy z jednej. Przejdźmy na tą stronę. I tutaj, zobaczcie, tu są dziury, to ten płat cały wymienimy. No a tak wygląda w całości. To już ktoś wcześniej robił, zobaczcie.
Sama szpachla podlatywała. Najważniejsze to mamy już przekątne mamy. Drzwi się zamykają. Jeszcze je będziemy musieli głębiej ustawić i te szczeliny tu poprawić. Bo tak nie może być, zobaczcie. No ale najważniejsze już mamy powyciągane, przekątne mamy poustawiane. Tu sobie przyspawaliśmy takie dwie belki. Jak tutaj jest jedna, z tej strony druga. To jest właśnie po to, żeby przekątne nam nie uciekły. No i będziemy pasować szyby i nie szyby. I tyle. Dobra, ja wam pokażę, jak już będziemy mieli w całości pospawaną. Także widzimy się, jak będzie już pospawane. Nie, Szymon?
Tak.
No. No i tak się prezentuje efekt końcowy naszej kabiny. Wcześniej nagrywałem, bo nie miałem też za dużo czasu. Zobaczcie, cała kabina poprostowana, wszystkie szyby podorabiane. Wszystko pasuje. Przejdźmy dookoła sobie. Tak na szybko, taki vlog na szybko. Zobaczcie. Wszystkie szyby powkładane dookoła. O. I teraz będzie wrzucona na koparkę. Do tego jeszcze podprostowaliśmy przednią kratkę, która znajduje się tutaj na przedniej szybie. I mamy też wyprostowane i pomalowany cały, to jest chyba drzwiczki silnika. No nie wiem, też mamy do tej koparki zrobione. Zobaczcie jeszcze raz na szybko. Taki szybki vlog, jak jest porobiony. O, dookoła. W środku, nie wiem, czy coś będzie widać. Podsufitka założona. Nie mogę drzwi tych otworzyć, bo to jest na palecie stoi. I nie ma jak otworzyć drzwi. No ale tak się prezentuje. Dobra, ta kabina od koparki skończona. Bierzemy się za kolejne projekty, bo naprawdę mamy ich sporo, a czas ucieka. Dzień bardzo szybko mija. Dzień, tydzień. Także działamy.